Czołem! Chcesz dowiedzieć się, jak w Elementorze zrobić takie fajne, obrotowe karty z różną zawartością? No to oglądaj dalej. Żeby zrobić takie fajne efekty, będziemy potrzebowali dodatkowej wtyczki, która rozwinie nam możliwości Elementora w wersji darmowej. No to oczywiście klikamy sobie tutaj dodaj nową. W oknie wyszukiwania wpisujemy Happy Addons. Ja link do tej wtyczki standardowo dam w opisie do tego filmu. No i to jest ta wtyczka z taką uśmiechniętą emotką. Klikamy oczywiście zainstaluj. Następnie włączamy. I jestem już tutaj w panelu yy, po włączeniu, który się pokaże. Jeżeli pierwszy raz yy, zainstalujesz sobie tą wtyczkę, może się pojawić taki yy, instalator, czyli będzie tam trzeba wypełnić kilka podstawowych rzeczy. Z tym, że można to obejść na samym dole bodajże tu gdzieś, jak się pojawi takie tutaj okno i będą poszczególne kroki, to tutaj na samym dole będzie można znaleźć opcję pomiń, no oczywiście po angielsku, tak? Bo nie będzie wymagane do działania jej, żeby wcześniej sobie pozaznaczać tych wszystkich opcji. W każdym razie, jeżeli już przejdziesz ten proces, pojawi się właśnie taki panel. No i tutaj możemy sobie różne ustawienia posprawdzać. Tutaj się znajduje zakładka Happy Addons w naszym panelu WordPressa. No i tutaj, jak widzisz, kliknąłem sobie Widgets i ma to też odwzorowanie w tym miejscu. No i tutaj możesz sobie zarządzać tymi widgetami, które chcesz sobie włączyć lub wyłączyć. Mamy oczywiście wersję też Pro, ale mamy oczywiście wersję Free, czyli dostępną za darmo. No i tutaj, jeżeli niepotrzebna Ci jakaś jest opcja, na przykład niech to będzie tutaj jakiś event calendar, no to po prostu sobie zaznaczasz, żeby to wyłączyć i nie ma z tym żadnego problemu. Później klikasz sobie zapisz zmiany i to Ci się nie pojawi. Czyli jeżeli weźmiesz sobie, otworzysz jakąś stronę, następnie zaczniesz ją edytować Elementorem, to w opcjach dostępnych nie znajdziesz już tej opcji Event Calendar. Oczywiście o ile klikniesz sobie tą opcję, a nie na przykład tą. Dobrze, możesz oczywiście też zrobić to jednym kliknięciem, czyli jeżeli sobie klikniesz tutaj Enable All, to wszystkie opcje darmowe, bo zaznaczyłem sobie wcześniej, że mają być darmowe, to będą po prostu włączone. Następnie sobie klikasz zapisz zmiany i tak dalej. Jedna uwaga, bardzo fajnie mieć dużo opcji dostępnych, natomiast może być zauważalny zwolniony czas ładowania się Elementora. Czasami może przy słabszych urządzeniach czy na słabszych hostingach może w ogóle się zablokować, także nie szalej, jeżeli ci coś jest niepotrzebne, warto wyłączyć, po co ma obciążać twoją stronę. Ja sobie tutaj wyłączę może Wszystkie, zobaczmy. I poszukam teraz to, tego, o czym chciałem dzisiaj opowiedzieć. I to był Flipbox. Ja sobie tutaj znajdę, jest Flipbox. Jak sobie tutaj klikniesz tą opcję, to ci się pojawi ta strona, którą pokazałem na początku, gdzie możesz sobie zobaczyć różne przykłady zastosowania tego widgetu. No to ja sobie go włączę. No i przejdę, zapiszę sobie zmiany. Zmiany zostały zapisane. Przejadę jeszcze raz, żeby zobaczyć. Na pewno jest. Dobra. No tutaj jeszcze a propos wtyczki, no to mamy tam różne inne dodatki, ale to tak jak mówię, nie jest ym, poradnik o tej wtyczce, tylko stricte o tym flipboxie. Dobrze, przejdę sobie tutaj do stron. Mam tutaj jakąś przykładową stronę, klikam sobie edytuj w Elementorze. No i tutaj ja już sobie przygotowywałem to wcześniej, ale zamknę to, pokażę Ci od zera. No mamy tutaj pustą stronę. Pojawia się tam tutaj nam emotka z tego Happy Addons. Tutaj też możemy różne rzeczy sobie pododawać, jeżeli by ktoś chciał. Natomiast my będziemy wyszukiwać teraz opcji Flipboxa. Nie będziemy szukać ręcznie, tylko po prostu wpiszę Flipbox, jest i, i te dodatki, które są z tej wtyczki, to one mają tutaj tą emotkę tej uśmiechniętej buźki. No i wystarczy sobie to przeciągnąć. Tutaj zależnie oczywiście jak sobie sekcję ustawisz, tak yy, możesz sobie to wybrać. No i mamy już podstawową wersję, jak widzisz, obraca się w poziomie. No i mamy tutaj opcję treści. Jak to teraz edytować? No po pierwsze zaczynamy od mm, tutaj opcji front, front side, czyli przód, co jest na przedzie. I tutaj mamy pierwszą opcję, Media Type, czyli możemy sobie wybrać, co ma być tutaj na samej górze pokazane, tu gdzie mam ten domek. Możemy sobie to wyłączyć i zwróć uwagę, że zniknęła ta, ta ikonka. Możemy sobie ją oczywiście włączyć i domyślnie jest to jakiś tam domek. Możemy sobie przejść do biblioteki ikon i tutaj zależnie od tego, co Ci jest potrzebne, możesz sobie wybrać. Możesz również przesłać, jeżeli masz yy, taką ikonkę w wersji S V G. No ja sobie powiedzmy wybiorę, niech będzie to Instagram, obojętne co, żeby się zmieniło. Jak widzisz, zmieniło się. Możemy również sobie wybrać opcję image, czyli obrazek. Ja sobie wybiorę pierwszy z brzegu, jaki mam, żeby Ci pokazać, że to działa. Niech to będzie moje logo. Pojawiło się moje logo i jest. Tutaj można też wielkość obrazka zmienić, już nie będę tego robił. Przechodzimy dalej. Mamy opcję tytuł, czyli pierwszy ten tekst, który nam się pojawia, no to niech będzie cokolwiek, part of web powiedzmy. Zmieniło się. Tekst oczywiście to samo.
Widzisz, pojawia się. Tutaj możemy sobie też fajnie użyć y, tagów z H T M L-a, jeżeli chcemy różne tam opcje, pogrubienie, podkreślenie i tak dalej, wzmocnienie, jak na przykład strong. Ja Ci to pokażę. Przed opcją kanał sobie wpiszę, wkleiłem ten strong. No i jak widzisz, jest pogrubienie całego tego, yy, wzmocnienie całego tego słowa. Dalej mamy przypa-, przyporządkowanie, czy do lewej, czy do prawej, czy do środka. Wygląda to tak. Ś-, to była lewa strona. Następnie bierzemy środek, no i prawa, no oczywiste. No i to jest, powiedzmy, że wstępne zrobienie przodu. To oczywiście nie koniec tych opcji, które będziesz mógł edytować, tylko że pozostałe są w dalszych zakładkach tutaj w stylu i w zaawansowanych, także spokojnie. Przechodzę teraz sobie do zakładki Backside, czyli co ma się tu z tyłu pojawić, no i masz to samo. W tym momencie jest wyłączona ikonka, no to sobie włączę ikonkę, mamy tą emotkę, jak widzisz, pojawiła się tutaj. No i znowu jest tekst Start Marketing i pogrubiony, yy, jakieś tam zdanie. Ja już nie będę tego pokazywał, przed chwilą to zrobiłem, ale w każdym razie tu w, tych, w tym miejscu możesz sobie wpisywać tekst. Dalej przechodząc oczywiście masz znowu to przyporządkowanie lewa, prawa, no zaznaczę powiedzmy lewą, żeby było, jest, wrócę na środek, niech tak będzie. No i mamy tutaj ostatnią opcję, czyli settings i możemy sobie tutaj ustawić, w którą stronę nam się obraca ta nasza sekcja. Domyślnie jest to z, lewą, z, z lewej na prawą, natomiast możemy sobie wybrać, że będzie się obracać w pionie, z dołu w górę. Jak widzisz, zmieniłem i to działa. Zostawię sobie domyślnie z lewej do prawa. Jest. No i teraz możemy przejść sobie już do zakładki styl. Jeżeli potrafisz obsługiwać się Elementorem, to bez problemu sobie z tym poradzisz, dlatego że ustawienia tego widgetu Flipbox w tym miejscu, w stylu i w zaawansowanych polegają dokładnie jak na każdym innym widgecie, który masz w Elementorze. Także tutaj o, pierwsza co jest opcja, to jest tam wysokość, można sobie ustawić jak się chce, prawda. Tutaj mamy obramowanie, no to sobie wpiszę yy, powiedzmy czterysta, no i się tutaj już pojawiła taka ramka jakby. A mamy tutaj front side, jak sobie klikniemy, no i tutaj właśnie yy, to, co mówiłem, jest dokładnie to samo, co w każdym widgecie Elementora. Możemy sobie tutaj jakiś cień dodać. Yy, powiedzmy przykładowo teraz podam, yy, cokolwiek zrobię tutaj, żeby pokazać, że to działa w pionie. O, tutaj możemy w pionowo pozycję sobie wybrać i tak dalej. Jest tyle opcji do wyboru, że naprawdę typowe dla Elementora. No i tak samo mamy tutaj tytuł, czyli ten, jak to będzie wyglądał. Spróbuję sobie zmienić kolor na czerwony. No i jak widzisz, bo tutaj w tej opcji Title and Description zmieniasz To, co było wcześniej, czyli właśnie ten tytuł i pole tekstowe. Można sobie tutaj zmienić czcionkę, dodać jakiś tam cień do tego elementu. Nie wiem, czy to będzie widać, także pominę już to. No i to samo robimy w opcji backside, bo pamiętaj, że te ustawienia są tutaj w opcji frontside, czyli cały czas cokolwiek tutaj zmieniasz, robisz to na przedniej części. Dobrze, no oczywiście przechodzisz sobie do frontside i możesz zrobić to samo. Jaki tam sobie możesz wybrać kolor, czy cień elementu jakiś i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście to już zostawiam do Twojej tutaj inwencji. Co potrzebujesz, to sobie możesz ustalić. No i oczywiście mamy jeszcze zakładkę zaawansowaną. Jest to dokładnie to, co już mówiłem wcześniej. Można sobie tam dodać, powiedzmy, marginesy. No, spisałem po czterysta, zrobiło mi się takie coś. Dodam czterdzieści, jest takie. Dopełnienie, szerokość, dopasowanie do lewej, do prawej, środek, rozciągnięcie. No jest taka zabawa. Wszystko zależy od tego, jak potrzebny i do czego Ci jest potrzebna ta opcja. W sumie można by powiedzieć, że to by było na tyle, jeśli chodzi o ten konkretny widget z tej wtyczki. Dziękuję za Twoją uwagę. Jeżeli masz jakiś problem, pytanie, standardowo pisz w komentarzu do tego filmu. Jeżeli byś chciał lub chciała, żebym zrobił poradnik dotyczący całej tej wtyczki Happy Addons z pozostałymi widgetami, no to też napisz w komentarzu. Dziękuję bardzo, zapraszam na kolejne filmy i pozdrawiam serdecznie.